Hej, z tej strony Neri i witam was w świątecznym tagu. Jej! Jaki LPS kojarzy ci się ze świętami? No i przeszukałam moje ponad 1000 figurek i znalazłam. Ogólnie ze świętami kojarzą mi się pingwinki, ale najbardziej ten. Oj. Nie wiem dlaczego. A nic mi tu nie chce stać na tym śniegu. Ten pingwinek. Ustoisz tu? No więc ten pingwinek. Który LPS-owy short film ci się bardziej podobał i dlaczego? Nie znam świątecznych LPS-owych short filmów. I to jest problem. Ale jakbym miała teraz z pamięci coś powiedzieć, to podobała mi się opowieść wigilijna od The Pudding LPS. Ale to pewnie dlatego, że oglądałam to, jak byłam mała i wiecie, dzieciństwo i tak dalej. Sentyment robi swoje. A jak tak teraz... Co? <laughs> Po jakiemu to było? A jak tak teraz myślę, no to... Nie wiem. Nie wiem. Może Duch Świąt od Creepy Becky? Też był fajny bardzo. Czy dostajesz jeszcze LPS pod choinkę? Jeśli nie, to kiedy ostatnio dostałaś jakąś figurkę? Jeśli tak, to wiesz, jaką dostaniesz w tym roku. A dostaję co rok. Od, kurwa, 10 lat. To jest przerażające. Czy wiem, jaką dostanę w tym roku? Spodziewam się, bo moja mama przychodziła i się pytała, czy to mam. Więc możliwe, że będzie to ten zestaw. <clears throat> Boże, mój głos. I możliwe, że będzie to ten zestaw, ponieważ wysyłałam go. Bo znalazłam go za 4 dychy. No więc tak tutaj będzie zdjęcia tych figurek, które prawdopodobnie dostanę. Twoje ulubione świąteczne zdjęcie LPS, nie twojego autorstwa. Tu będziecie mieć zdjęcie, bo nie umiem go opisać. No. <laughs> Dobrze, dalej. Najładniejszy świąteczny custom, jaki widziałaś? A czy ja widziałam jakiegoś świątecznego customa? Widziałam. Widziałam, dobra. No to będzie to ten. No, tak, bardzo ładny, ja chcę takiego pet shopa. <laughs> Czy zrobiłaś kiedyś sama świąteczne rzeczy dla LPS? Mówiłam to z pamięci, jeżeli źle powiedziałam, no to chuj. Nie. <laughs> Co to było? Nie. Nie, nigdy nie zrobiłam. A nie, zrobiłam, w sensie robiłam pierniczki kiedyś, ale one się gdzieś zgubiły i dobrze, bo były okropne. Ale taka chyba jedyna rzecz świąteczna. Chyba, że czegoś nie pamiętam. Jakieś prezenty chyba też kiedyś lepiłam. Ale też dobrze, że ich nie ma, chociaż jeden pewnie gdzieś... Nie, ja jeden gdzieś mam. No i to niedobrze. Trzeba go zakopać gdzieś pod ziemią głęboko. No i to tyle. Tak. <laughs> Życzę wam wszystkim wesołych świąt, bogatego gwiazdora, czy Mikołaja, czy dzieciątka. Nie wiem, co tam do was przychodzi. Do mnie przychodzi gwiazdor. No, tak. Znaczy już przyszedł, już prezenty są pod choinką od jakichś 2 dni. Pozdrawiam. No i tyle. Pa, pa, wesołych świąt!